Nie będzie bardziej bolało, to najwyżej kinezję się oklei. Dlaczego?
Marcin, przed kamerą nic nie boli. Tu nie, nie może się nic boleć.
Co nie boli?
Nie możesz się zdradzać.
To czekaj, teraz dubel nagramy.
Jeszcze raz teraz pod kamerę wersję.
Dalej, wiesz?
Czujesz się znakomicie. Nie byłeś nigdy w lepszej formie.
Dokładnie. Nie no, lepsze to nie będę za tydzień. Za dwa.
To, to jak, jakie masz wspomnienia z tego, z tego miejsca? Trochę tu czasu chyba spędziłeś, nie?
No dwa i pół, no dwa lata, dwa, dwa i pół roku. Wszystko okej, fajnie było. Dobra drużyna, fajny klub układany. Jak na tamte czasy, warunki do treningu. Na tamte czasy były naprawdę.
Bo były za czasów jak w Pucharze UEFA, nie? Z Manchesterem City.
Tak. Nie, ja przyszłem później, po pół roku po tym.
Europy? Później, później.
To tam, ale też, też w pucharze graliśmy. Później Puchar Polski, Wicemistrzostwo Polski. Fajnie było, no ale cóż, czas płynie, nie?
Trochę to miejsce przeżyło, nie? Trochę pamięta.
No pamiętam, pamiętam. Ale najważniejsze, nie trzeba, wiesz, nie można wracać do tego, co było. Trzeba żyć, żyć tym, co jest i co będzie. Miejmy nadzieję, że G K S liźnie takich, takich pucharów jak Grodzisk.
Tego sobie życzmy.
No właśnie.
O! O, o! Tak jest! Nie, nie, nie! Nie? Masz teraz, chodź. Czekaj, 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 czekaj. Też masz zatyczki? Czekaj, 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 czekaj. A! Ale pewnie go nie lutuj go! A nie, ja cię lubię. Ej, chodź!
Dałeś mi w palucha, aż mi zadzwoniło.
Nie, w rękach.
Marek Igas kopie prawą nogą.
Jak?
Dawaj! Hej!
Daj, mają zawieszkę, zawieszkę!
Nie, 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 masz taką.
O, tak! Tak! Trzymamy, nie? Jeszcze dwie. Tak! O!
Dalej? Ja! Mam. Masz prawo, Maniuś? Tak. Uważajcie na krótkie. Dobra. A. Graj, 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 graj. Napierdalaj. Tak jest.
Brawo. Dobra.
Ja!
Przyjmijmy i
spokojnie. No, no! Tak! Jestem. Weź. Łysy.
Niesamowite.